Cześć, ja nazywam się Przemek Sibera, a to kanał Afiliacja w pigulce, w całości poświęcony tematyce zarabiania w internecie. Jeśli całkiem niedawno zbudowałeś na przykład nową stronę internetową, wrzuciłeś na nią parę artykułów i chociaż minęło te właśnie parę dni, to wciąż nie widzisz, żeby były one zindeksowane w Google, to może być frustrujące, ale jest na to sposób. Na tym filmie pokażę Ci metodę, dzięki której w ciągu dwudziestu czterech w porywach do czterdziestu ośmiu godzin Twoja strona, Twój artykuł zostanie zindeksowany w Google. I to zupełnie za darmo. Ale zanim przejdziemy do konkretów, zaproszę Cię tradycyjnie do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia tego dzwoneczka obok, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmach na moim kanale. Zachęcam Cię również do zostawienia łapki w górę, zadania pytania w komentarzu i przesłania tego filmu dalej do znajomych, bo być może wśród nich też będzie ktoś, kto chciałby zacząć zarabiać w internecie, ale na przykład nie wie jak. A no i nie zapominaj, że jestem na social mediach, możesz mnie śledzić na Facebooku, Twitterze, Instagramie i LinkedInie, a linki do moich profili tradycyjnie na dole w opisie. To teraz przechodzimy właśnie do tych konkretów i jedziemy. Jeszcze zanim pojedziemy, to będziemy, zobaczycie intro. W ostatnich miesiącach indeksowanie nowych stron internetowych mocno się wydłużyło. Kiedyś wystarczyło mieć stronę w Google, wrzucić stronę w Google Search Console, przerzucić ją przez funkcję sprawdź, sprawdzanie adresu U R L i w ciągu dwudziestu czterech godzin, czasem nawet i krócej, ten artykuł, ta strona internetowa była zindeksowana. Dziś nadal możesz używać tej funkcji, ale yy, czas oczekiwania na zindeksowanie strony trwa dużo, dużo dłużej. Dlatego, kiedy zależy Ci na szybkości zindeksowania Twojej strony, bo na przykład chcesz być szybciej przez konku- przed konkurencją, masz jakiegoś ważnego newsa, dzięki temu możesz szybciej wyrankować się w pozycjach w Google, no i zdobyć dodatkowy trafik, to jest sposób na to, jest na to metoda. A do tego musisz użyć między innymi bardzo popularnego plugina zwanego Rank Math oraz do dodatkowej wtyczki właśnie, która współpracuje z tym pluginem. Co warto podkreślić, Google oficjalnie rekomenduje używanie tej metody, używanie ich A P I, Indexing A P I, tylko i wyłącznie w przypadku stron z ofertami pracy, czy na przykład ze stronami, ze streamami na żywo. Ale z mojego doświadczenia, z doświadczenia innych, widzę, że tak naprawdę to działa w przypadku każdego rodzaju stron. Plugin Rank Math S E O jest dostępny w dwóch wersjach, darmowej i płatnej. Do metody, którą chcę Ci przedstawić, wystarczy, w zupełności wystarczy ta darmowa opcja, a plugin możesz ściągnąć oczywiście za darmo z, z darmowej biblioteki WordPressa. Link do tego, do tego plugina, do tej wtyczki umieszczę oczywiście na dole w opisie. No, jak już wcześniej wspomniałem, aby wszystko działało jak bum cyk cyk w szwajcarskim zegarku, będziesz potrzebował jeszcze jednej wtyczki, a nazywa się ona Instant Indexing for Google. Oczywiście również link do tej wtyczki umieszczę na dole w opisie. No zresztą jak każde inne linki, o których za chwilę będę wspominał w tym nagraniu. A i jeszcze bardzo ważna sprawa, zanim przystąpisz do działania, warto wcześniej mieć stronę zweryfikowaną w Google Search Console. O Google Search Console wspominałem już wiele razy w moich nagraniach, dlatego przede wszystkim jest to darmowa, darmowe narzędzie, dlatego warto dodać tam swoją stronę, ponieważ później to jest pomocne w wielu, wielu innych tematach związanych z Twoją stroną internetową. To ja teraz przeskoczę na kompa i wyjaśnię co i jak, pokażę krok po kroku, jak to działa, jak to wszystko ogarnąć. I dzięki temu Twoje strony będą się indeksować, tak jak już wspomniałem, w ciągu dwudziestu czterech godzin. No, to lecimy. No i tym sposobem jesteśmy już na kompie. Na początku zaznaczę, że biorę tutaj pod uwagę, a właściwie działam na stronie internetowej w w w kropka mypilapp. Jest to moja strona internetowa, która kiedyś, kiedyś zarabiała dla mnie bardzo fajne pieniądze. Dziś coś tam jeszcze ciuła, jakieś grosze, a że nie mam tutaj zainstalowanego mm, Rank Math i właśnie tego A P I, in, Google Indexing A P I, no to sobie zainstaluję, żeby pokazać Ci, jak to działa. Także zacznijmy od stworzenia w Google A P I Console nowego projektu. Google A P I Console możesz sobie znaleźć na przykład w Google, czyli Google A P I Console. Wpisujesz w Google, no i klikasz tutaj pierwszy, ten najwyższy wynik. Ja sobie tutaj zmienię maila, bo tutaj używam innego, którego nie potrzebuję.
No i kiedy Ci się już ta strona tutaj wyświetli, pierwsze co robisz, to tu w górnym menu klikasz tą zakładkę i tutaj dajesz utwórz nowy projekt. Jako że moja strona nazywa się MyPill, no to nazwiemy ten, nazwiemy ten projekt MyPill App. Organizacji nie musisz dodawać. Potem klikasz utwórz i czekamy, aż to wszystko się tutaj nam fajnie załaduje. No i jesteśmy. Kolejne co robisz, to tutaj klikasz te kreseczki, zjeżdżasz niżej, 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 niżej do administracji. Klikasz administracja w lewym menu. Potem z lewego menu wybierasz konta usługi. A, przepraszam, po pierwsze jeszcze tutaj musisz wybrać ten nowy projekt. W każdym bądź razie tu wszystko zostaje tak samo, konta usługi. Potem klikamy utwórz konto usługi, tutaj w górnym menu. I tutaj sobie nazywamy na przykład właśnie MyPill. Tutaj masz potem taki identyfikator konta. Opisu nie musisz dodawać. I dajesz utwórz i kontynuuj. Potem musisz przyznać temu kontu usługi dostęp do projektu. Wybierz rolę. Tutaj wybieramy właści- właściciel. Ja po prostu sobie tu sobie wbijasz właściciel i masz tu właściciel. Potem klikamy dalej. Rola użytkowników. Tu nie musisz nic zrobić. Tu też nic nie musisz zmieniać. Dajesz gotowe. I teraz, co ważne, warto sobie skopiować tutaj ten adres, bo ponieważ będzie on nam później potrzebny. Sobie go tu zapiszę w notatniku. Dobra. Kolejne, co robimy, to klikamy tutaj te, tu już mamy ten projekt stworzony, klikamy tutaj w te trzy kropeczki, działania i zarządzaj kluczami. Potem klikamy w dodaj klucz, utwórz nowy klucz, zaznaczamy, że chcemy typ klucza J S O N, JSON, utwórz. I dzięki temu automatycznie ten klucz nam się ściągnie na dysk. Za chwilę będziemy go potrzebować. To będzie taki właśnie plik z rozszerzeniem JSON. W każdym bądź razie tutaj mamy już wszystko. Kolejne co robimy, to musimy przejść do Google Search Console. Jak już wspominałem, Twoja strona musi już być dodana w tym Google Search Console, no inaczej to nie zadziała. Także jeśli jesteś już w Google Search Console, z lewego menu wybieramy ustawienia.
Potem użytkownicy i uprawnienia. Potem nie dodajesz tutaj nowego użytkownika, tylko klikasz te trzy kropeczki. Zarządzaj właścicielami usługi. Zjeżdżasz tu na dół i klikasz dodaj właściciela i tutaj wbijasz ten e-mail, ten adres taki, który wcześniej Ci pokazałem, którego miałeś sobie zapisać. Kopiujemy, wklejamy dalej i powinien być już dodany. Teraz wracamy do tej zakładki poprzedniej. Tutaj użytkownicy i uprawnienia. Odświeżamy i jeśli tutaj ten nowy właściciel jest dodany z tym właśnie e-mailem, to wszystko zostało wykonane prawidłowo. Kolejny krok. Przechodzisz już na stronę internetową. Pamiętaj, że wcześniej musisz mieć zainstalowaną wtyczkę Rank Math S E O i Instant Indexing for Google. Bez tego ani rusz. Pierwsze, co musisz zrobić, to upewnić się, że te Instant Indexing jest już tak jakby włączone przez Rank Math. To klikasz Rank Math i Dashboard. I tutaj się upewniasz, że jest włączone. Ja tu już mam włączone. Czyli Instant Indexing jest włączone. Jak jest wyłączone, to, to jest, wygląda to właśnie tak na biało. To potem kolejny krok, czyli wchodzisz tutaj Rank Math, Instant Indexing. Potem tutaj masz Google A P I Settings, zakładka. I tutaj musisz wkleić sobie ten kod, klucz, jakby JSON klucz. A masz go już ściągniętego wcześniej na kompie, to, to po prostu klikasz Browse, wybierasz MyPil, właśnie to jest ten mój klucz. Potem wybierasz, y, jakie, jakie rodzaje stron chcesz, żeby ten robot Google sprawdzał i indeksował. W tym przypadku zaznaczamy zazwyczaj posts i pages. Zależnie, możesz też same posty, bo na przykład tylko publikujesz nowe posty bez, bez stron. No to wtedy zaznaczasz post, save changes, changes i już to masz wszystko zorganizowane. To teraz na przykład, jeśli chcesz sobie zaindeksować jakiś, yy, jakiś link, no to wchodzisz na przykład w blog posts, all posts, mamy tutaj linki. Powiedzmy, ja chcę sobie tutaj zaindeksować ten link, to możesz sobie po prostu kliknąć tutaj Instant Indexing Google Update I automatycznie ten link pójdzie. Oj! No to pięknie, <laughs> wyskoczył mi tu jakiś error. Ale z tego, co tu czytam, powinien być prosto rozwiązany. Co trzeba zrobić, to po prostu skopiować sobie ten link, przejść na tą stronę i oczywiście upewnić się, że jesteśmy zalogowani właśnie pod tym e-mailem, gdzie wrzucaliśmy ten projekt A P I Google i po prostu włączyć. Jak wejdziesz na tą stronę, pojawi ci się coś, coś takiego. Po prostu klikasz włącz. Czekam, aż się włączy. Nie wiem czemu, ale wcześniej tego nie miałem. No ale teraz widocznie trzeba to jeszcze dodatkowo włączać. No i teraz już powinno wszystko nam ładnie hulać. Sprawdźmy jeszcze raz. Mam nadzieję, trzymamy kciuki, że teraz to przejdzie. Klikamy Send to A P I i mamy sukces. Jest! Oczywiście możesz sobie to, możesz sobie kilka linków naraz przesłać do indeksacji. Wtedy to po prostu robisz raz, zaznaczasz sobie, które chcesz przesłać do indeksacji, Bulk Actions, potem tutaj Instant Indexing Google Update, Apply i robot wysyła. To właśnie tak. Możesz również w ogóle nie wchodzić w te posty, a właściwie po prostu przejść sobie w Instant Indexing i tutaj sobie wbić jakiekolwiek adresy, wszystkie dotyczące, dotyczące tej strony, które chcesz sobie zindeksować i także powinno działać. Kolejne, co jeszcze możesz w ogóle z tym zrobić, to możesz na przykład sprawdzić status swojej, swojego U R L-a, czy jest zindeksowany, czy nie. Albo w ogóle usunąć jakiś link, na przykład jakiś artykuł, który już skasowałeś i nie chcesz, żeby, nie chcesz, żeby się pojawiał w indeksie Google, no to wtedy wbijasz sobie tutaj ten U R L i wysyłasz do Google'a informację, że chcesz usunąć ten U R L, to właśnie tu zaznaczasz remove U R L, send to A P I i też powinno w ciągu tam kilkunastu kolejnych godzin twoja prośba o wysłanie, o usunięcie tego linku powinna zostać zaakceptowana i link powinien zniknąć z indeksu. No i to chyba tyle. Chyba ten proces nie wygląda na jakiś tam skomplikowany. Chyba się ze mną tutaj zgodzisz. No, a jeśli wciąż masz jakieś pytania, wątpliwości albo może sugestie, może zauważyłeś, że gdzieś się pomyliłem albo cokolwiek, no to zachęcam Cię do zostawienia komentarza pod filmem, czy tam wysłania do mnie prywatnej wiadomości na Facebooku, czy Twitterze, czy Instagramie, czy LinkedInie. Postaram się odpowiedzieć w ciągu dwudziestu czterech godzin. Zazwyczaj jest to dużo krócej, bo nie mam jeszcze tysięcy wiadomości od Was. Powiedzmy sobie szczerze, jestem dopiero początkującym, także lepiej korzystać teraz, kiedy mogę odpowiedzieć szybciej. A, no i przechodząc do zakończenia, do meritum, jeśli podobał Ci się ten film, subskrybuj mój kanał, jeśli tego nie robisz, zostaw łapkę w górę, prześlij ten film dalej do swoich znajomych, dzięki temu zwiększysz moje zasięgi i za to Ci bardzo będę wdzięczny. Oczywiście możesz mnie śledzić również na social mediach, a linki do moich profili tradycyjnie na dole tam w opisie. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się gorąco, pozdrawiam Cię, cześć!